Witajcie, kochani. Dzisiaj trochę o dworku Donnersmarck. Na rozwój całego Śląska i jego spuściznę nie było tak wpływowego rodu jak rodzina Henckel von Donnersmarck. Przez setki lat miała ona ogromny wpływ na dzieje Śląska i Zagłębia. Do tej pory pozostały liczne ślady działalności tego wpływowego i gospodarnego rodu. Oprócz znanych i odwiedzanych przez rzesze turystów parków i pałaców w Świerklańcu, Brynku czy Nakle, istnieje wiele mniej znanych obiektów, które w ogóle nie są kojarzone z tym możnym rodem. Były pałacyk myśliwski należący do rodziny Donnersmarcków, który był położony w bezpośrednim sąsiedztwie lasu i stanowił świetną bazę do wyruszania na leśne łowy. Często to tu podejmowano także gości i zapraszano ich na leśne ustępy. Pomimo że teren jest gęsto rozbudowany, dzisiaj w dalszym ciągu pobliskie lasy stanowią tereny rekreacyjne. Tylko zamiast łowić wielkiego zwierza, można wybrać się na rower lub spacer, a ścieżki rowerowe i szlaki turystyczne do tego zachęcają. Historia dworku rozpoczyna się już w roku 1846, kiedy to obiekt został przeznaczony na cele rekreacyjne i do tego czasu zaczyna służyć rodzinie Donnersmarcków podczas polowań jako miejsce do biesiadowania, do polowania w pobliskich lasach. To tutaj baronowie i zacne śląskie rody gościli na zaproszenie hrabiego Donnersmarcka. Przez cały czas istnienia obiektu wykorzystywany był zgodnie z wcześniejszym przeznaczeniem. Po wojnie w 1945 roku całe mienie prywatne zostało upaństwowione. Skonfiskowany cały majątek także rodzinie Donnersmarcków. Na szczęście dworek myśliwski nie trafił do nowo powołanej jednostki, jakie było Państwowe Gospodarstwo Rolne, ale trafił do Lasów Państwowych. Dzięki temu wyposażenie i charakter zabudowy w większości został utrzymany. Wskutek prywatyzacji dworek myśliwski przeszedł w ręce prywatne i w tej chwili służy wszystkim, którzy chcą zakosztować kuchni myśliwskiej. Po 160 latach w tym miejscu powstaje restauracja myśliwska o unikalnych wnętrzach i ciekawym myśliwskim wyposażeniu. Następnie w tym miejscu był zajazd myśliwski z mini stadniną koni. W tej chwili obiekt zmienił nazwę na Dworek Donnersmarck, która nawiązuje do tradycji pierwotnych właścicieli. Zabytek, jakim jest dworek, został przez nowych właścicieli pieczołowicie odrestaurowany. Odzyskał on dzięki temu dawną świetność i służy obecnie jako wykwintna restauracja okolicznym mieszkańcom oraz gościom z dalszych stron.
Tutaj kiedyś był staw, na którym moja matka, jak była dzieckiem, jeździła na łyżwach z byłą właścicielką tego dworku. Tam dalej jeszcze jest taki rów z wodą, który napełniał ten staw, to kiedyś tam wpadnę z magnesem. Także do następnego, kochani.